Cześć, witajcie. Chciałbym wam nagrać filmik o najgorszych objawach schizofrenii paranoidalnej. Jakie to są objawy? To możemy wyliczyć kilka objawów. Pierwsze objawy to są głosy. Człowiek słyszy głosy, jakby ktoś do niego coś mówił. Najczęściej to jest jedna osoba albo kilka osób. Mówią złe rzeczy, do złego namawiają. Rzadko kiedy mówią coś dobrego. Zawsze coś złego, że zrobią krzywdę, że przyjdą, że zniszczą, że jesteś najgorszy. Takie są głosy. Kolejnym objawem to są omamy wzrokowe. Po prostu człowiek widzi różne rzeczy. Widzi postacie, widzi przechodzące cienie, widzi słupy światła, widzi błyski światła. I to najczęściej pojawia się w czasie psychozy przy schizofrenii paranoidalnej. Takie pojawiają się objawy. Kolejnym objawem to są urojenia zapachowe, omamy zapachowe. Urojenia może zapachowe, tak lepiej. Po prostu człowiek czuje różne zapachy i może czuć zapachy bardzo brzydkie lub bardzo piękne. Te objawy też się zdarzają w czasie psychozy. Kolejnym objawem przy schizofrenii to są urojenia dotykowe. Człowiek czuje, że ktoś na przykład łapie go za rękę albo za nogę i po prostu jak czuje, że ktoś się dotyka, łapie, to aż zabierasz rękę z powrotem, żeby po prostu tego dotknięcia nie było. Jest to bardzo realne. Te wszystkie objawy są bardzo realne. Kolejnym objawem to są urojenia. Człowiek uroi sobie wiele rzeczy, że jest odpowiedzialny za ten świat, że od niego zależy, czy świat będzie istniał, że na przykład obcy ludzie go śledzą, że jest nagrywany przez kamery w domu. No takie rzeczy po prostu może sobie uroić i człowiek w to po prostu wierzy.
Jest wiele objawów chorobowych przy schizofrenii paranoidalnej. Ja wszystkich ich nie jestem w stanie wymienić, bo wszystkich nie pamiętam. Ale jest coś takiego jak wykradanie myśli. Chora osoba uważa, że ktoś czyta jego myśli, że wie, o czym myśli, albo że chora osoba czyta czyjeś głowie w innych ludziach myśli. No takie są objawy chorobowe i to jest bardzo, ale to bardzo realistyczne, że ciężko jest powiedzieć dla osoby chorej, że to jest nieprawda. Bo to się po prostu dzieje. Jeżeli słyszysz, widzisz, czujesz zapachy, czujesz dotyk, no to to coś się dzieje, że coś, coś rzeczywiście ty czujesz, ty widzisz. I ciężko jest powiedzieć, że to jest fałsz. Dopiero po leczeniu, podaniu leków, człowiek dochodzi do siebie i wtedy może powiedzieć, że może to rzeczywiście jest, było fałszywe. Ale też nie do końca, bo to też trudno powiedzieć, może to było, to było też z innego świata, może z tego świata duchowego te rzeczy pochodziły. I człowiek tak sobie myśli, bo nie może sobie przyjąć do wiadomości, do realu, że to wszystko było fałszywe, bo tak bardzo jest to realne, że ciężko przyjąć to za fałsz. Zresztą człowiek w czasie psychozy nie ma krytyki, nie ma krytycyzmu. Nie może powiedzieć, a może mi się wydaje, a może to nieprawda, co ja robię. No nie ma tego krytycyzmu. I to jest właśnie jeden wielki problem, że tej krytyki nie ma. I człowiek wszystko przyjmuje za prawdę. No tak to wygląda, słuchajcie, przy schizofrenii paranoidalnej. Takie są jedne z najgorszych objawów tej schizofrenii. Tyle chciałem wam powiedzieć. Pozdrawiam was serdecznie. Trzymajcie się czołem.